Ze mną Robert Ruchała. Cześć, Robert.
Siemaneczko.
Co tu robisz?
Jestem na gali, e, wspierać też przyjechałem moich e, kolegów, którzy e, ze mną trenują. No niestety dzisiaj taki bilans mamy, że raz wygrywamy, raz przegrywamy, no ale taki jest sport i, e, że tak powiem, każda przegrana czegoś nas na pewno nauczy.
Jesteś tutaj, jesteś też w wielu miejscach, szczególnie w internecie ostatnio, oprócz tego, że walczysz. Co się stało, że tak się otworzyłeś na media?
Znaczy wiesz co, no ja się gdzieś tam w mediach zawsze gdzieś pojawiałem i, i też zawsze chciałem się pojawiać, bo wiem, że e, oprócz tego, że jest sport, to też są media społecznościowe, które tak naprawdę e, są teraz nieodłączną częścią sportu, tak? I e, czasami nie wystarczy już czasem ten sam sport, e, jednak kibice, którzy nam dopingują, którzy są z nami, też chcą widzieć, jak to wygląda u nas od życia prywatnego.
Czyli potrzeba emocji.
Potrzeba emocji, myślę, że potrzeba e, przede wszystkim, no po prostu ludzie też chcą zobaczyć, jak trenujemy, e, jak u nas wygląda ten progres, e, gdzie wyjeżdżamy, no i po prostu są ciekawi, nie?
Czyli to jest jedna z y, takich porad dla zawodników, że jeśli chcą się wybić, to oprócz tego, że muszą być top of the top, to jeszcze fajnie by było się pokazywać. Y, A propos tych y, wyjazdów i różnych rzeczy, jak y, wrażenia ze Stanów Zjednoczonych?
No oczywiście, tak. Uważam, że teraz ten sport po prostu oprócz tego, że właśnie gdzieś trzeba się, trzeba, trzeba cały czas trenować, to też trzeba pokazywać siebie w tych mediach społecznościowych, gdzieś zachęcać siebie do oglądania, no i po prostu pokazywania tej, tej drogi prywatnej też właśnie treningów i tych wszystkich innych rzeczy. A dodatkowo to jeśli chodzi o, o mój wyjazd do American Top Team, no to no co, no, spełnienie moich marzeń, tak jakby pojechać tam, zobaczyć ten najwyższy top na świecie, potrenować z nimi, no to, no to coś, coś niesamowite dla, dla człowieka, który no, no tak naprawdę jeszcze niedawno temu zaczynał karierę sportową.
Dużo chłopaków y, i też oczywiście dziewczyn, y, młodych i nie tylko, y, zastanawia się, jak właśnie troszkę się wybić w tym świecie, na przykład tak jak ty, jesteś na pewno w- z- wzorem dla wielu osób, więc jakbyś tak w dwóch słowach, w dwóch poradach, co oni mogą zrobić, żeby może nie być na twoim miejscu, bo nie da się tego e, powtórzy, powtórzyć jeden do jeden, ale powiedzmy zbliżyć się do tego wyższego poziomu.
Znaczy no, takie porady to na pewno nie udawać nikogo, tylko po prostu być sobą, bo w sumie naturalność zawsze wygrywa, a dodatkowo to po prostu mieć na siebie pomysł, tak? No jakieś tam, wiesz, no ja zawsze gdzieś lubiłem żarciki, beczkę, więc po prostu tutaj ten content taki u mnie gdzieś śmiechowy, gdzieś tych żartów trochę jest, więc po prostu no naturalnie mi to przychodzi i naturalnie w moim życiu zawsze to było.
I tym zyskujesz sympatię ludzi, no i pojawiasz się, jak widać, w różnych miejscach, a tych, których nie lubią, nie zapraszają, więc jak widać, jest sympatia.
Tak, tak, no czuję, czuję sympatię też tutaj właśnie jak byłem teraz na, na gali, to, to bardzo dużo osób podchodziło, gdzieś tam dobre słowa jakieś ktoś szepnął, więc, no więc bardzo mnie to cieszy i czuję, że, że ta kariera idzie w dobrą stronę i że, że ludzie są przede wszystkim ze mną, a No, robimy to też dla kibiców.
A twoje plany? Czy idziesz w kierunku, powiedzmy, U F C, jakiegoś konkretnego przeciwnika? Hmm.
Znaczy, no, moje plany obecnie są, że tak powiem, zawieszone, znaczy nie zawieszone, ale po prostu wszystko się może wydarzyć, tak? Jakby prowadzone są negocjacje, które prowadzi Asia Jędrzejczyk i e, obecnie no to mm, czekam na rozwój wydarzeń. E, no i na ten moment jestem po walce, tak naprawdę dwa tygodnie temu e, się biłem i, i leczę się, tak, że tak powiem, leczę się, bo, bo ta walka była dość ciężka, te przygotowania były dla mnie też ciężkie i, i muszę po prostu odsapnąć.
Co było najtrudniejszego w tych przygotowaniach?
No myślę, że po prostu one też długo trwały, były bardzo y, na wysokim tempie. Dodatkowo też byłem w Stanach miesiąc, tam też y, te, te, to swoje zdrowie gdzieś tam musiałem zostawić na macie. Więc jakby każde przygotowania od nas wymagają dużej, y, dużego skupienia, a te to już w ogóle, bo y, były do setnej gali, gdzie, gdzie biłem się z bardzo dobrym rywalem, a dodatkowo no, trzeba było bronić pas.
Pojawił się stres?
Stres się zawsze pojawia, jakby to już jest nieodłączna część y, jakby w życiu fightera.
Okej, no ale radzisz sobie z tym, także y, życzę powodzenia i Robert, mam nadzieję, że znowu cię zobaczymy w jakiejś ciekawej, twardej walce.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie. E, cieszę się, że tutaj właśnie tak dużo osób przychodzi do, dopingować wszystkich zawodników, ponieważ kiedyś ja też tutaj na tej hali walczyłem, zaczynałem swoją karierę, a, a teraz gdzieś udało się wybić gdzieś wyżej i tak naprawdę każdy ma takie same szanse, każdy ma marzenia i, i po prostu cieszy mnie to, że tak dużo osób przychodzi dopingować swoich zawodników, bo może kiedyś oni też będą w, zdobywać swoje najwyższe cele.
To prawda, to jest piękne. Dzięki.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.